Głównie się oprzeć na błonniku bio, warzyw, roślinki, roślinki, tłuszczyk, oleje, oliwę, tak jak to jest ważne, bo jest potrzebne białkowo-lipidowe są nasze błony, uzupełnić te niedobory omega trzy, magnez, dużo osób ma niedobór magnezu, też jest cytrynian, jest glicynian, też wiedzieć, który, gdzie, komu stosować, bo jeden ma na zaparcia, drugi chce na lepsze samopoczucie. Większość osób ma niedobór magnezu, bo magnez normalnie występuje w zielonym roślinkach, w zielonym chlorofilu. No kto je? Tam jest też i, ma, i wapń. Kto je te rzeczy? Tak, no jak ktoś mi je kanapkę z żółtym serem, czy twarożkiem, pomidorkiem, czy wędlinkiem, to tam nie ma jodu, tam nie ma magnezu. No hello. A się dziwi, że potem y, brak mu siły, czy tak dalej, czy energii. Dlaczego przez żołądek do serca? Czy lubimy buraczki? Albo pojedziemy na wakacje gdzieś na wieś i, i tam dostaniemy kiszoną kapustę i jakoś tam lepiej się śpi, zjemy orzecha włoskiego i tak dalej. Lepsza pamięć, koncentracja. Mamy ochotę pobiegać, pobiegać po tej łące, czy coś, coś zrobić, niż jak siedzimy tacy w sztucznym oświetleniu, zjemy gotowe danie, zupkę gorącą zalejemy wrzątkiem, to tam nie ma właściwie żadnych wartości odżywczych, a się trujemy. No to jak jemy śmieci, to się czujemy jak śmieci.